Hej, zapraszam Was dzisiaj na makijaż, który możecie wykonać bardzo szybko i w bardzo prosty sposób. Używam w nim w większości kosmetyków kremowych o konsystencji kremowej, więc naprawdę ekspresowy makijaż i później sam relaks macie zapewniony. Zapraszam Was do oglądania. Zacznę od nałożenia korektora. Korektor nawilżający pod oczy z taką chłodzącą kuleczką. Będzie to delikatniejsza dużo wersja i też bardzo przyjemne doznania dla naszych okolic pod oczami, bo jest bardzo chłodzący. A ten makijaż ma być bardzo delikatny, bardzo szybki w zrobieniu, bo w końcu mamy się relaksować, a nie siedzieć w domu przed lustrem i robić cały make-up. Jego krycie jest bardzo delikatne. Ja jeszcze sobie muszę dodatkowo nałożyć tutaj na palec, żeby zakryć tutaj tą górną powiekę. Wszelkie przejawy zmęczenia. Konsystencja jego jest taka bardzo lekka, jest bardzo rzadki też, więc on na pewno nie będzie tak dobrze zakrywał jakichś większych sińców pod oczami, ale dzisiaj akurat nie o to mi chodzi. I teraz nakładam krem BB, policzki, tylko jeszcze czoło i wcieram. Ja w tym makijażu naprawdę nie skupiam się na zakrywaniu niedoskonałości. Makijaż cały ma być lekki, bardzo świetlisty. Krem zaraz stopi się ze skórą. Na pewno w kamerze widzicie, że bardzo skóra się błyszczy. Jeżeli bardzo Wam to przeszkadza, to możecie użyć pudru w strefę T i zostawić same policzki bardzo rozświetlone. Ja jeszcze troszeczkę dołożę tu. Krem BB ma SPF 15, czyli to też jest ważne, jeżeli nasza skóra będzie miała kontakt ze słońcem.
Najlepiej jeszcze użyć sobie filtr ochronny. Najlepiej 50 na twarz. Jest to najbardziej optymalna i najbezpieczniejsza ochrona. Wiecie co? Chyba jednak muszę jeszcze użyć korektora. Delikatnie na jakieś tutaj większe przebarwienia. I delikatnie wklepuję. I to tak naprawdę już bardzo punktowo teraz postępujemy, bo nie chciałabym, żeby makijaż był ciężki, tylko bardzo delikatny, leciutki. I delikatnie jeszcze tutaj, żeby się nie różniło przypadkiem kolorystycznie, wklepię troszeczkę kremu. Ok, takie krycie mnie zadowala, to na pewno wystarczy. Jak widzicie, krem już się trochę wchłonął, więc on też nie ma bardzo takiego mocnego rozświetlenia, ale krycie jest, tak jak mówiłam, lekkie, bo na pewno nie jest mocniejsze, ale właśnie w tym makijażu o to mi chodzi, żeby jak najmniej czasu poświęcić na makijaż, a móc się zrelaksować w trakcie majówki. Więc teraz przejdę do nałożenia cienia do brwi. Tak jak zawsze ten sam mój cień do brwi, jednak wystarczy, żeby delikatnie podkreślić brwi, wystarczy jedynie przeczesać je żelem. Będzie to wyglądało jeszcze bardziej naturalnie. I teraz nałożę cienie w kremie. Bardzo taki delikatny cień. On ma takie brokatowe jakby drobinki, także fajnie tutaj będzie Wam się odbijał w kamerze. A oko będzie wyglądało bardzo delikatnie, będzie umalowane i będzie wyglądało na delikatnie muśnięte po prostu cieniem. Nie za dużą ilość, aby nam się nigdzie nie zaczął zbierać cień. I delikatnie tylko wklepuję palcem. Kosmetyki w kremie są bardzo lekkie i dlatego właśnie ja ich używam, bo nie muszę być dokładna, mogę aplikować je palcem, czyli zyskuję na czasie. I teraz, aby podkreślić całe oko, na linię wodną nałożę sobie taką delikatną w morskim kolorze kredkę.
I teraz jeszcze troszeczkę na dolnej powiece nałożę, zaraz ją rozetrę. Taki kolor bardzo mi się już kojarzy z wakacjami i po prostu z czasem wolnym. I rozcieramy delikatnie tutaj w stronę skroni, żeby to było takie delikatne. I teraz nadmiar zbiorę patyczkiem kosmetycznym i delikatnie jeszcze tutaj dołożę tego połyskującego cienia, którego nakładałam na całą powiekę ruchomą, aby ten zewnętrzny kącik fajnie też rozświetlić. I teraz wystarczy już wytuszować rzęsy. Ja dzisiaj użyję niebieskiego tuszu, dosyć ciemnego koloru. On na rzęsach nie wygląda na taki bardzo niebieski. Trzeba się przyjrzeć naprawdę pod światło, żeby zobaczyć, jaki jest naprawdę jego kolor. Ale rzęsy będą fajnie rozczesane. I teraz użyję produktu 2 w 1. Będzie to róż i rozświetlacz. Trochę na kości policzkowe i tutaj do skroni. On ma takie drobinki, maleńkie drobinki, które dodatkowo rozświetlają skórę. I teraz zostaje tylko nałożenie ulubionej pomadki. Ja korzystam ze swojego sprawdzonego ulubieńca. Majówkowy makijaż mamy już zakończony. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeżeli tak, to subskrybujcie, kciuki w górę i życzę Wam przy tej okazji miłego wypoczynku i dajcie znać, jak Wasze majówkowe makijaże będą wyglądały. Do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się i ciepłej majówki!